Serdecznie witam w kolejnym wydaniu European Circle Report. W ubiegły poniedziałek Trojka składająca się z Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Komisji Unii Europejskiej oraz Europejskiego Banku Centralnego przedstawiła długo oczekiwany raport o aktualnych postępach w Grecji, według którego postępy osiągnięto zwłaszcza w konsolidacji budżetu oraz w realizacji reform strukturalnych. Wierzyciele chwalą poza tym determinację greckich polityków w realizacji programów oszczędnościowych i reform. Grecki parlament potwierdził tydzień wcześniej nowy budżet oszczędnościowy. Raport Trojki nadał również kierunek rozmowom podczas poniedziałkowego spotkania ministrów finansów w Brukseli. Szef Eurogrupy Jean-Claude Juncker widzi w raporcie Trojki pozytywny ton oraz pochwalił postępy Grecji. Jednakże w Brukseli nie zapadła jeszcze decyzja o wypłaceniu następnej transzy pomocy finansowej w wysokości trzydziestu jeden i pół miliarda euro. Eurogrupa zamierza najpierw dokładnie przeanalizować raport Trojki i zaczekać na szybką realizację oczekiwanych reform, powiedział Juncker. Ostateczna decyzja o dalszej pomocy finansowej zapadnie podczas kolejnego szczytu Unii Europejskiej dwudziestego listopada. Eurogrupa postanowiła również przyznać Grecji dwa lata więcej czasu na osiągnięcie celów oszczędnościowych. Propozycja pochodzi od Trojki oraz ministrów finansów siedemnastu państw strefy euro i jest widziana jako sprawiedliwe dostosowanie ze względu na rozwój gospodarczy w Grecji. Co prawda zwłoka oznacza także większe koszty w wysokości trzydziestu trzech miliardów euro. Jak zostaną sfinansowane te koszty, nie jest jeszcze do końca jasne. O zezwoleniu na nowe pieniądze z parasola ratunkowego E F S F muszą zadecydować jednakże po porozumieniu Eurogrupy jeszcze niektóre parlamenty, jak na przykład niemiecki Bundestag. Zdaniem rzecznika rządu Stefana Seiberta należy zaczekać na kompletny raport Trojki, zanim nastąpi głosowanie nad kolejną transzą pomocy dla Grecji. Do tej pory brakuje jeszcze w raporcie na przykład oceny zdolności dotyczącej spłaty zadłużenia publicznego. Należy ustalić, kiedy Ateny będą mogły spłacić swoje wszystkie długi bez narażania wzrostu. Bez kredytów od międzynarodowych wierzycieli groziło Grecji w ubiegły piątek niemalże bankructwo państwa. Kraj nie był w stanie sam pokryć starego zadłużenia w wysokości pięciu miliardów euro. Jednakże pomoc Europejskiego Banku Centralnego uratowała na razie Grecję przed plajtą. Miliony Europejczyków wyszły w ubiegłą środę na ulicę w proteście przeciwko polityce oszczędnościowej w swoich krajach. W Portugalii i Hiszpanii strajk generalny sparaliżował w znacznym stopniu życie publiczne. Podczas licznych akcji protestacyjnych doszło również do starć z policją.
Do protestów, do których doszło głównie na południu kontynentu, nawoływały europejskie związki zawodowe. W Portugalii ucierpiał z tego powodu zwłaszcza transport i służba publiczna. Poza tym w szpitalach dziewięćdziesiąt procent pracowników nie przystąpiło wcale do pracy. Przedtem protestowały już tysiące osób w Lizbonie przeciwko wizycie kanclerz Niemiec Angeli Merkel. Kanclerz przybyła do stolicy Portugalii na spotkanie z premierem Coelho. W Hiszpanii doszło w godzinach nocnych po początkowych pokojowych protestach do starć między demonstrantami a policją w Madrycie i Barcelonie. siedemdziesiąt cztery osoby zostały ranne, a około stu dwudziestu strajkujących zostało zatrzymanych. W całym kraju, według informacji związków zawodowych, w strajkach manifestujących przeciwko polityce oszczędnościowej premiera Rajoy uczestniczyli prawie wszyscy pracownicy z branży samochodowej, energetycznej, budowy statków, gospodarki budowlanej. Międzynarodowe transporty lotnicze i kolejowe również ucierpiały wskutek strajków generalnych w Hiszpanii i Portugalii. Doszło do licznych opóźnień i odwołań lotów oraz pociągów. W Grecji dziesiątki tysięcy pracowników państwowych brały udział w ogólnoeuropejskim strajku i na trzy godziny zawiesiły swoją pracę. Zarówno szkoły, jak i ministerstwa pozostały tego dnia zamknięte. W Grecji odbył się już przed tygodniem dwudniowy strajk generalny przeciwko nowym krokom oszczędnościowym. W ogólnoeuropejskim strajku związkowcy uczestniczyli również w Belgii, Francji i we Włoszech. To był raport z ubiegłego tygodnia. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.